Sztokholmskie metro to nie tylko środek transportu. To podziemna galeria sztuki, która ciągnie się przez ponad sto kilometrów, pełna kolorów, emocji i pomysłów, które możecie podziwiać zupełnie za darmo. No dobra, może w cenie jednego biletu. Każda stacja to inny świat, inny artysta i inna historia, ukryta pod miastem. Ja mam na imię Marcin, to jest mój kanał Edinburger, a dziś zabiorę Was w podróż po najpiękniejszym muzeum, które jeździ na szynach. Zaczynamy! Ostatnio wróciłem z mojego kilkudniowego pobytu w Sztokholmie. Jeśli nie widzieliście tego filmu, jest on dostępny tutaj na górze, no i w opisie poniżej. A teraz zjeżdżamy na dół, bo szwedzka stolica ukrywa tam przed Wami prawdziwe atrakcje. Sztokholmskie metro nazywane jest najdłuższą galerią sztuki na świecie. I to nie bez powodu. Każda ze stacji ma swój własny charakter, kolor, emocje i historię. To podróż nie tylko pod ziemią, ale też przez wyobraźnię szwedzkich artystów. W tym filmie odwiedzimy dziesięć z nich, od tych spokojnych i minimalistycznych po stacje, które wyglądają jak sen po L S D. Jeśli szukacie pomysłu na dzień w Sztokholmie, który nic nie kosztuje, a robi ogromne wrażenie, to właśnie to. Dobra, zaczynamy. Pierwsza stacja. No wybaczcie, nie będę czytał ich nazw, nie jestem biegły ze szwedzkiego, wiem tylko, że cześć to hej, dziękuję to tack, a na zdrowie to skål. Wracając do metra, na pierwszy rzut oka to po prostu przystanek na linii metra, ale kiedy zejdziecie po schodach, poczujecie się jak w świecie Mario Bros.
Game begin.
Całe ściany pokryte są pikselową grafiką, serduszkami, chmurkami, grzybkami i postaciami z retro gier komputerowych. To hołd dla cyfrowej kultury lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, ale też przypomnienie, że sztuka może być lekka, zabawna i nostalgiczna. Ciekawe, że przystanek jest jedną z niewielu stacji naziemnych w systemie Tunnelbana, więc w słoneczny dzień możecie złapać tu nawet promienie słońca odbijające się od kolorowych kafelków. Idealne miejsce, by zacząć podróż odrobinką dziecięcej radości. Teraz ruszamy, no właśnie tu. Tu klimat zmienia się radykalnie. To stacja przesiadkowa, ruchliwa, pełna życia. Ale jeśli dobrze się rozejrzycie, zobaczycie, że i tu sztuka wkradła się w codzienność. Ściany zdobią geometryczne formy i powtarzające się rytmy kolorów, które mają symbolizować przepływ ludzi i energii. Jest tu taki wizualny chaos, ale z porządkiem. I w tym jest coś bardzo szwedzkiego. Wszystko działa, mimo że wokół panuje nieustanny ruch. Tu naprawdę czuć rytm miasta i jego codzienność.
Kolejna stacja to jedna z najstarszych w całym systemie. Otwarta jeszcze w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku i do dziś zachowała swój oryginalny retro charakter. Kafelkowe ściany w turkusowym odcieniu, neonowe światła, one nadają jej klimat takiego kina lat sześćdziesiątych. Wchodzicie i macie wrażenie, że za chwilę pojawi się James Bond w beżowym płaszczu. Ta stacja to taki trochę wehikuł czasu. To miejsce, gdzie możecie poczuć Sztokholm sprzed pół wieku, zanim metro zaczęło przypominać galerię sztuki współczesnej. Lubię takie kontrasty między nowoczesnością a tym, co się nie zmienia. Dalej przesiadamy się do stacji przy Królewskim Instytucie Technologicznym. Ściany ozdobione są symbolami matematycznymi, wykresami, modelami cząsteczek, fragmentami równań i odniesieniami do fizyki. Ta stacja była jedną z pierwszych, gdzie zdecydowano się połączyć naukę z estetyką w tak czytelny sposób, a jej projekt miał inspirować studentów do kreatywnego myślenia. Czy się udało? Ocencie sami. Po sąsiedzku znajduje się stacja przy uniwersytecie. To zupełnie inny klimat. Artyści inspirowali się ideą równowagi między nauką a przyrodą, co pasuje do pobliskiego uniwersytetu i ogrodu botanicznego. W świecie, gdzie wszystko jest przyspieszone i zindustrializowane, ta stacja przypomina, że wiedza zaczyna się od obserwacji natury. Potem wjeżdżamy na stadion i tu robi się spektakularnie. To eksplozja koloru, cała stacja to hołd dla olimpijskiego ducha. W końcu tuż obok znajduje się stadion olimpijski z igrzysk w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Niebieskie ściany, ogromna tęcza biegnąca przez sklepienie tunelu, symbol równości i różnorodności. Stadion jest jedną z najbardziej instagramowych stacji w Sztokholmie. Każdy, kto tu przyjeżdża, chce zrobić zdjęcie z tą tęczą, ale ta tęcza to nie tylko kolor. To symbol otwartości i dumy. W kontekście Szwecji, kraju, który promuje równość i prawa człowieka, to dzieło ma głębszy sens niż mogłoby się wydawać.
Następny przystanek Dworzec Centralny. To serce całego systemu, największy węzeł komunikacyjny, ale też arcydzieło. Cała stacja pomalowana jest w odcienie błękitu, z ręcznie malowanymi sylwetkami robotników i kwiatów. To praca kobiety, artystki z lat siedemdziesiątych poprzedniego wieku, która chciała upamiętnić ludzi, którzy budowali metro. I to się czuje, w tym miejscu jest coś monumentalnego, a jednocześnie intymnego. Błękit tworzy nastrój spokoju w chaosie, a ta stacja to dowód na to, że nawet w najbardziej funkcjonalnym miejscu można znaleźć poezję. Tu właśnie się przecina większość linii, a mimo to panuje taki dziwny podziemny spokój. Teraz przenosimy się na północ, do Solna Centrum. To jedna z najbardziej rozpoznawalnych stacji w całym Sztokholmie i prawdopodobnie ta, którą widzieliście na zdjęciach. Czerwone sklepienie przypomina wnętrze wulkanu, a ściany przedstawiają szwedzki krajobraz. Lasy, doliny, domy. Czerwień ma symbolizować zarówno energię natury, jak i zagrożenie dla niej. Kiedy tam stoicie, macie wrażenie, że ziemia oddycha. To chyba najpotężniejszy wizualnie przystanek w całym systemie metra. Z Solna Centrum przejeżdżamy do Ratusza, stacji, która wygląda jak wnętrze jaskini. Surowa, pomarańczowa skała, nieosłonięta żadnym tynkiem. Wygląda to tak, jakby koparki dopiero co zakończyły pracę, a metro przypadkiem zaczęło tu kursować. Ale to wszystko jest zaplanowane. Artysta chciał, żeby pasażerowie czuli się, jakby zjeżdżali w głąb ziemi, odkrywając coś pradawnego. Ratusz to jedna z najbardziej filmowych stacji, tu często kręci się sceny do produkcji science fiction. Panuje tam cisza, echo, a całość daje uczucie podróży do środka planety. Na koniec zostaje ta stacja, czyli Królewski Ogród. Ona wygląda jak muzeum ruin. Wnętrze ozdobiono kolumnami, fragmentami rzeźb, marmurowymi detalami przypominającymi dawne pałace. Inspiracją była historia parku powyżej, w którym dawniej mieściły się królewskie ogrody i budowle. Co ciekawe, część elementów użytych w dekoracji to prawdziwe fragmenty zburzonych budynków w Sztokholmie. Tutaj wrażenie jest takie trochę dziwne. Z jednej strony macie wrażenie, że jesteście w jakiejś antycznej świątyni, a z drugiej, że w nowoczesnej instalacji artystycznej. No ten królewski ogród to idealne zakończenie tej podróży, bo łączy w sobie wszystko, czym jest sztokholmskie metro. Historię, nowoczesność, emocje i sztukę, która nie potrzebuje biletu wstępu, tylko bilet do metra. Sztokholmskie metro to coś więcej niż środek transportu, to doświadczenie zarówno dla mnie, turysty, jak i codzienne doświadczenie mieszkańców tego miasta. Każdy peron to inna opowieść, inny nastrój, inny artysta, ale jedno przesłanie: sztuka jest dla wszystkich, nawet pod ziemią. Jeśli podoba Wam się taka forma zwiedzania, dajcie znać w komentarzu. Nie zapomnijcie też zostawić łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodobał, i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych historii o miejscach, które zaskakują swoją innością, a dzięki sztokholmskiemu metru odkrywamy, że czasem najpiękniejsze muzea nie mają ścian ani biletów, mają tylko tory i trochę koloru pod ziemią. Ja żegnam się teraz z Wami. Planuję też taki krótki film o przemyśleniach po pobycie w Szwecji. Jeśli już go nagrałem, to będzie tutaj link do niego, a tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i tradycyjnie udanego urlopu.